Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Bardzo Wam dziękuję za, za to, że bardzo ciepło przyjęłyście, przyjęliście mm, pierwsze dwa czytania na nowy rok numerologiczny. Na kanale jest już czytanie dla wodnika i dla koziorożca, a dzisiaj przyszedł czas na raka. Jeśli jesteś słonecznym, ascendentalnym, księżycowym albo na przykład wenusowym rakiem, to zapraszam Cię na to czytanie. Lub też jesteś osobą, która się interesuje jakimś rakiem albo jakąś dziewczyną rakiem, to też wtedy jest to czytanie dla Ciebie. Jeśli na przykład masz osobę w relacji albo interesuje Cię do związku jakaś osoba spod tego znaku, albo po prostu Cię interesuje ktoś spod tego znaku zodiaku z jakichś powodów, które tylko Ty znasz. Czytanie jest na najbliższe siedem miesięcy, ponieważ rok numerologiczny, jak pewnie wiecie, nie pokrywa się z rokiem kalendarzowym w kalendarzu takim, jaki znamy. Więc zostało do tego końca roku jeszcze dziewięć miesięcy niecałe, więc najpierw wyjmiemy sobie siedem kart przypisanych do poszczególnych miesięcy. Luty, który teraz mamy, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, ewentualnie do początku września. I to będą energie ogólne miesiąca, danego miesiąca. Więc próbujemy, drogie raki. Luty, co dla raka? Luty, co dla raka? Luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec i sierpień. Dobrze. Luty dla raka. O, chyba zrobimy światełko. Lepiej? Lepiej. Luty dla raka to dziesiątka kielichów. W dziesiątce kielichów jest pełnia szczęśliwości, spełnienia emocjonalnego, uczuciowego. To jest beztroskie cieszenie się chwilą, bycie w tym danym momencie. Więc jeśli jest jakiś rak wśród nas, który tego nie ma, to może warto po prostu tutaj chwytać te drobne, drobniuteńkie chwile szczęścia, bo życie składa się tylko z chwil i tych trudniejszych, i tych łatwiejszych, ale tutaj jest energia szczęśliwości, energia cieszenia się z tego, że zmokniemy w letnim deszczu. Więc taki może być ten luty dla raków. Marzec, szóstka kielichów.
Ktoś y, może mieć jakieś smuteczki, ale w tych smutniejszych chwilach wraca myślami do tego, jak byliśmy za dzieciaka beztroscy, jak nie mieliśmy kredytów do spłacenia, jak nie mieliśmy, wiecie, tych wszystkich ciężarów, które wiążą się poza wolnością z byciem dorosłym człowiekiem. I w takich trudniejszych momentach, jeśli takie mogą się przydarzyć w marcu, warto do takich chwil się odnosić w swoich myślach. Natomiast też dla jakiegoś szczególnego, szczególnej grupy raków może to oznaczać ewentualne jakieś wypady, chociaż w marcu, wypady weekendowe, bo bym powiedziała, że na jakąś działeczkę, ale w marcu chyba jeszcze na działeczki się nie jeździ, prawda? Więc mogą być jakieś wypady weekendowe poza miasto, na łono natury, ku przyrodzie lub też oddawanie się jakiemuś hobby w wolnym czasie, żeby oczyścić głowę i żeby te troski dnia codziennego, żeby o nich nie myśleć i żeby czymś zająć myśli zamiast tego. Kwiecień. W kwietniu niektóre raki mogą być w energii romansowej w rycerzu buław. Mnie się ta karta bardzo, ta energia kojarzy z bliźniętami, nie pytajcie czemu, ale może też być, jeśli buławy, to może być ktoś spod znaku strzelca, lwa albo barana z trygonu ognia lub też niezależnie od tych trzech znaków bliźniak albo bliźniaczka. Niektórym rakom może się, yy, zwłaszcza tym zajętym, zamarzyć jakiś romans, wiecie, wiosna, chęć do romansów i to jest taka osoba, to jest albo energia raka, albo kogoś, kto przybywa do raka. Taka osoba, która przychodzi i robi taki przeciąg w życiu, czyli jest porywiście, gwałtownie, jak to wiosenne burze i deszcze. I bardzo szybko taki romans jest nie oparty na solidnych żadnych podstawach i raczej jest oparty na fizycznym przyciąganiu, a nie na emocjonalnym połączeniu, czy też jakimś połączeniu dusz. Ale jest, może tu być dużo namiętności. Ewentualnie, jeśli jesteś w związku i żadne takie pierdoły jak romanse nie są ci w głowie, albo może tylko są w głowie, wtedy trzymam kciuki, żeby były tylko w głowie, to może jakaś namiętność wrócić do waszej relacji istniejącej. Luty, marzec, kwiecień, maj. A propos powrotu do yy, powrotu. W giermku, jeśli jesteś w relacji, możesz powrócić do takich pierwszych momentów w relacji w maju, które polega na tym, że czujemy motylki w brzuchu, że czujemy tkliwość, serdeczność, czułość wobec osoby, z którą jesteśmy w relacji. Dla niektórych par może oznaczać to myślenie o potomstwie lub też aktywne działanie w kierunku, że tak powiem, lub też ewentualnie jakiś przypływ natchnienia, energii, jakiejś twórczości, rozwijanie Czegoś, co jest kreatywne, czegoś, co wymaga jakiegoś zrobienia czegoś od nowa albo zrobienia czegoś inaczej. I mogą tutaj jakąś taką kreatywny przypływ weny jakiejś twórczej raki niektóre poczuć w okolicach właśnie czerwca. To jest takie, wiecie, typu pisanie pamiętnika, nie wiem, pisanie scenariusza, malowanie czegoś. Różne tego typu rzeczy mi przychodzą do głowy. W lipcu, co ciekawe, że to okolice waszych urodzin, prawda? Jeśli dobrze pamiętam. W czwórce monet raki mogą się zamęczać myśleniem o tym, że nie siedzą jeszcze jak ten król w tym gronostajowym płaszczu na tronie, czyli że nie ma szczytu majętności, nie ma szczytu pieniężnego i że zawsze tych pieniędzy jest za mało, ile byśmy ich nie mieli. I pewnie to dotyczy każdego człowieka na ziemi, może po, pora, poza jakimś jednym procentem czy pół procenta ludzkości, jeśli jakkolwiek Was to pocieszy. Ale tu jest takie zamartwianie się niepotrzebne, bo może wcale tak mało tych pieniędzy nie jest, bo dużo biedniejsi ludzie temu władcy ofiarowują swoje pieniądze. Nawet jeden, który wygląda, jakby swój ostatni tak zwany wdowi grosz oddawał, a ten władca cały czas się zadręcza tym, że ma tych pieniędzy za mało. Więc może należałoby inaczej rozłożyć te wydatki, może coś można odroczyć, jakieś płatności, może raki po prostu mniej powinny o tych pieniądzach w okolicach swoich urodzin myśleć, albo jakoś to lepiej poukładać. To był, a nie, czerwiec to był dopiero, no to lipiec. W lipcu, no to lipiec to jest wasza tutaj energia w okolicach waszych urodzin, nie? Większość raków ma w lipcu. Nie, co ja mówię, w czerwcu? Tak, w lipcu, a później już są lwy. Dobrze pamiętam. W karcie sprawiedliwości mogą się raczki bardzo dobrze sami, same ze sobą czuć w tych okolicach swoich urodzin. Wróci może po tym, po tym zamartwianiu się wcześniej pieniędzmi takie poczucie, że mamy wszystko pod kontrolą, że jesteśmy pozytywnie nastawieni do swojego otoczenia, że podejmujemy wyważone decyzje życiowe, że jesteśmy tacy, wiecie, rozważni. Rozważna i romantyczna, taki film był kiedyś. No to tak mi się raczki kojarzą z taką rozważną i romantyczną istotą i bardzo wrażliwą. I e, koniec, czyli sierpień, ewentualnie początek września. Mamy kartę singla, a jednocześnie dziewięć monet. W karcie singla ktoś może nie chcieć się dzielić, jeśli jesteś w relacji ze swoją osobą. Może przyjść taka myśl, o jak byłem sam albo byłam sama, jak to fajnie było.
bo nikt mi nie truł, co mam robić, ile razy w tygodniu mam śmieci wynieść i tego typu takie ym, tęsknoty mogą się u niektórych odezwać, ale też dziewięć monet to jest bardzo dobra energia do pomnażania zasobów finansowych, bo to jest tak zwane dziewięć na dziesięć, czyli że ten pieniądz się kręci, że jest w jakichś terminach, że jest szansa na rozwój, bo od dziewięciu do dziesięciu zawsze można jeszcze przejść na wyższy poziom. Więc tutaj może być pozytywny czas dla spraw zawodowych, dla raków. I to by były energie ogólne. I teraz spróbuję odtworzyć dokładnie ten sam układ jak dla e, poprzedników, czytań dla wodnika i dla koziorożca. Wyciągniemy sobie na wiosnę, lato i jesień wczesną po dwie karty dla związków i po dwie karty dla singli. Jedna mi już wypadła na wiosnę dla związków, raki w związkach na wiosnę. Od teraz, od lutego do wiosny, do początku wiosny. Dobra. Teraz osoby, które nie są w relacji. Spod znaku raka jedna wypadła, właściwie się odwróciła. I druga. O, proszę. Dobra, no to co? Zaczniemy od związków. Związki mogą mieć tak zwaną poważną rozmowę na wiosnę w karcie sądu ostatecznego. I ta rozmowa może skutkować jakimś przejściowym oddaleniem się albo na poziomie emocji, albo nawet fizycznie partnerów od siebie. Może trzeba będzie sobie, wiecie, kawa na ławę pewne rzeczy wyłożyć i to może być trudna rozmowa, ale taka bardzo oczyszczająca. Czasami takie rozmowy w każdej relacji są potrzebne, ale tutaj może być u kogoś w wyniku tej rozmowy nawet separacja, jakieś oddalenie. Lub też każdy musi sobie w swoim kątku posiedzieć, to, to w tej takiej najbardziej optymistycznej wersji. Luty. Boże, nie luty, tylko wiosna. I teraz single. Single wiosna. Single raki na wiosnę. Wygląda na to, że dalej będą singlami w karcie singla i może Wam się coś yy, urzędowo opóźniać. Może być takie poczucie, że chcemy pomnażać te nasze na przykład dobra materialne z dziewięciu monet przejść na jeszcze wyżej, czyli na dziesięć, a jednocześnie na przykład nam się jakieś oddala perspektywa awansu czy też podwyżki w pracy. I możemy być tym wkurzeni. Możemy być wkurzone na przykład, czy wkurzeni na jakieś decyzje urzędowe, na które czekamy i które od naszego wkurzenia się nie przyspieszą. Czyli że coś już ma jakiś bieg, tylko my uważamy, że powinno się to już wydarzyć, a na przykład wiemy, że urząd ma na to trzydzieści dni, czy czterdzieści, czy sześćdziesiąt i nie ma sensu się trochę tym przejmować, bo co ma wisieć, nie utonie, jak to mówią. To by była wiosna, raki. Teraz lato. Raki bardzo lubią lato, bo to ich czas urodzinowy, jeśli dobrze pamiętam. Prawda? Kwitną wtedy raki. Więc co od późnej wiosny do wczesnego lata dla Was? Osoby w relacjach, w związkach. O, super. Uuu, ciekawe. Na razie nie wiem, co powiedzieć, więc pomyślę. I osoby pojedyncze spod znaku raka. Co dla Was? Co dla Was od wczesnej wiosny do wczesnego lata? Ciekawe, ciekawe. Dla związkowców jedna wyglądająca na wspaniałą, uroczą energię, druga ciężka. I dla singli jedna wspaniała, urocza, druga ciężka, co ciekawe. Zobaczcie. Tu jest karta wesela, a tu jest karta zaręczyn, weselenia się, świętowania lub też y, y, brania y, ślubu, a tu jest karta zaręczyn. Bardzo są ze sobą y, zbieżne. No to co, związki? Ktoś się będzie żenić, wychodzić za mąż, być na jakimś weselichu, na jakiejś ważnej uroczystości albo świętować czyjś lub swój sukces. I może wychodzić z jakiegoś trudniejszego czasu, może finansowo, może emocjonalnie, bo dziesięć mieczy to jest najwięcej mieczy, ile może być. I po tych dziesięciu mieczach otrzepujemy się, otrząsamy się, ocieramy łzy i idziemy dalej. I jest jakieś zwycięstwo. Mam nadzieję, że to z Wami zarezonuje, że będzie pasować. Natomiast raki single, niektóre singlami być przestaną, ponieważ niektóre będą wchodziły w relacje, a nawet może niektóre będą bardzo mocno się zakochiwały, że na zasadzie, że my już jesteśmy takim związkiem na poważnie. Natomiast to jest raczej pewnie niemożliwe, nie? Żeby się, nie wiem, w tydzień po poznaniu zaręczyć, chociaż znam też takie historie.
To jest też energia podpisywania jakichś umów, kontraktów, zawierania jakichś transakcji. I też w tej szóstce mieczy mamy sytuację, że ktoś komuś poda pomocną dłoń. Ktoś do kogoś wyciągnie rękę, ktoś być może pójdzie do jakiegoś terapeuty, psychoterapeuty lub też ktoś zaczerpnie jakieś rady i dostanie tę pomoc. Nie wiem, czy to będziesz ty, czy ty będziesz osobą, która udzieli tej pomocy. A może dwie osoby się ze sobą spotkają i z tej mieczowej sytuacji wejdą w sytuację taką, no, szczęśliwości podwójnej, bo we dwoje. Tak sobie myślę. Dobra. I co jeszcze? I jeszcze karty na późne lato i wczesną jesień dla raków w relacjach, czyli powiedzmy lipiec, późny lipiec do początku września dla raka w relacji. Super, super. I dla singli dwie, niech będzie te dwie. Dobra, no to co? Raki w relacji, późne lato, wczesna jesień. Mamy cesarza i mamy szóstkę monet. Mamy dwie bardzo władcze postaci. Mamy sytuację, że bardzo dużo jest tutaj przejmowania kontroli, jest zmysłowość, jest namiętność, jest umiejętność dojrzałego okazywania emocji swojej osobie, jest pasja, ale jest też władza, jest też takie, takie pokazanie, że, hmm, no, że ktoś tu jest głową rodziny. Więc raki mogą bardzo mocno ten obszar zaznaczyć w tych miesiącach, ale jednocześnie w tym domu będą sprawiedliwym królem lub też królową, bo nie wiem, czy mówię do dziewczyny, czy do chłopaka, i będziecie się starać a, sprawiedliwie dzielić obowiązki w domu, a sprawiedliwie okazywać no, na przykład rację, powiedziałabym, w kłótni czy w jakimś wymianie, w dyskusji i będziecie prawdopodobnie z tego powodu bardzo zadowoleni, bo tu jest bardzo dużo takiego wyważenia w tych dwóch kartach, takiego poczucia, że jesteśmy w kontroli nad swoimi emocjami. Bardzo fajne.
Natomiast raki pojedyncze, znowu nam się pojawia ta czwórka kielichów i dwójka buław. Powiedziałabym tak, że część raków pojedynczych to po pierwsze będzie się urlopować. To w takim podstawowym znaczeniu, jakieś e, takie wakacje, pod koniec wakacji albo na początku, jak dzieciaki już pójdą do szkoły, jeśli macie dzieci, to wtedy będziecie się dopiero urlopować. Czy niektóre raki może później w tym roku pójdą na, na urlop, bym powiedziała. Ale drugie znaczenie by było takie, że ktoś jest na tyle zniecierpliwiony, że w czymś utknął, w jakiejś stagnacji w życiu, że ta osoba będzie chciała coś sobie pozmieniać. I dla niektórych to może być taka kiełkująca jeszcze w dwójce buław myśl, żeby pójść do pracy gdzieś indziej, żeby zamieszkać gdzieś indziej, żeby zmienić otoczenie, żeby zacząć trochę oddychać innym powietrzem, bo jest tu jakaś stagnacja i jest tu jakaś chęć robienia czegoś inaczej. Natomiast dwójka buław to jeszcze jest przed trójką buław, czyli to jest koncepcja, którą należałoby jeszcze rozwinąć, poradzić się kogoś, kto już był kiedyś w takiej sytuacji. Tu mamy mentora i takie pachole, takiego młodego chłopaczka, czyli symbol osoby, która jeszcze jest niedoświadczona i symbol mentora. Poradzić się kogoś, jakiejś osoby doświadczonej albo jakiegoś krewnego, starszego z rodziny, jak się do tej zmiany zabrać, zanim ją przeprowadzicie. Dobrze. I co tam dalej było? Ja sobie nawet ściągę tutaj mam. Jeszcze będą trzy karty. Co może pomóc, co może przeszkodzić i wskazówka ogólna na ten cały rok numerologiczny. Pamiętajcie, żeby nie brać tego śmiertelnie poważnie. Co z tego wyciągniecie, to wasze. Co może pomóc rakom? A, jeszcze finanse pominęłam, ale to na końcu zrobimy. Co może pomóc? Cesarzowa. Co może przeszkodzić? Giermek mieczy. I wskazówka ogólna. Ósemka kielichów. Co może pomóc? Cesarzowa. Raczkom może pomóc wiara we własne możliwości. Siła matczynej miłości, siła jakiejś silnej kobiety. Jeśli jesteś kobietą rakiem, to twoja siła po prostu może ci pomóc, twoja wewnętrzna sprawczość, twoja dojrzałość, kobiecość. Tu mamy emanację kobiecości. Mamy bardzo młodą dziewczynę, która już została cesarzową, czyli już nikim więcej stać się nie można.
niż cesarzowa. Osiągnęła absolutny szczyt swoich możliwości, że tak powiem, rozwoju ścieżki kariery. I e, raki mogą góry przenosić, ale muszą zacząć od tego, żeby uwierzyć w to, że mogą. Jakkolwiek to brzmi trywialnie, to od tej wiary w siebie trzeba zacząć. Przeszkodzić może giermek mieczy. W giermku mieczy możemy troszeczkę szybciej mówić niż myśleć. Możemy być za szybcy, możemy się trochę za mało przygotowywać, zanim działamy. Możemy mieć niewyparzone właśnie, niewyparzoną buzię. Możemy czasem coś powiedzieć, na przykład nie zauważywszy, że ten ktoś, o kim mówimy, wejdzie do pokoju. Ale możemy też mieć w sobie taki spryt i taką chęć do rozwoju, do robienia nowych rzeczy i pewnie warto wtedy ten miecz yy, schwycić, tą pięść wyciągnąć w górę i ruszyć ku temu, ale w tym giermku mieczy jest to jeszcze bardzo nieopierzone, bardzo takie pierwsze, takie bardzo, yy, bardzo nowe. No i miecze, ta komunikacja to jest bardziej domena, yy, w tym błyszczą wodniki, bliźnięta i wagi, a raczki no nie są takie, że przegadują wszystkich, takich przynajmniej znam, takie przynajmniej znaczki, raczki, znaczki, <laughs> raczki poznałam. Więc tutaj macie y, najpierw pomyśleć, później y, opracować, a później to zrobić. To w tej kolejności. No i przeszkodzić, ewentualnie jeszcze jakiś romans może komuś przeszkodzić i wtedy do raczka może nadejść albo raczek, albo dziewczyna raczek może wyruszyć w kierunku właśnie osób spod znaku ewentualnie wodnika, bliźniąt lub też wagi, czyli ze znaków powietrznych, ale niekoniecznie. Po prostu to może być jakaś chęć, wiecie, flirciki, jakieś komunikatory, jakieś aplikacje randkowe i tego typu atrakcje. Komuś mogą się takie rzeczy chodzić po głowie. Wskazówka ogólna. Zanim całe swoje życie zmienimy, to należy się zastanowić, czy na pewno jesteśmy gotowi na tę zmianę. To jest karta rzucić wszystko i uciec w Bieszczady, jak ja o niej mówię. I no, nie wykasowuj wszystkich kontaktów z telefonu, jeśli kiedykolwiek jeszcze być może mogą Ci się do czegoś przydać. Nie odchodź z pracy, nie rzucaj papierami, dopóki nie podpiszesz korzystnej umowy z nowym pracodawcą. Nie rzucaj, nie trzaskaj drzwiami, nie odchodź z relacji, jeśli można ją jeszcze naprawić. To tego typu wskazówka ogólna dla raków. Ja jeszcze spojrzę na czas. Jeszcze jest czas, uff. Jeszcze finanse. Musimy znaleźć czas na finanse.
Bo ja mam niestety tutaj limit nagrywania w telefonie, pamięci i nie chciałabym, żebyście zostali bez kart na finanse. No to co? Finanse wiosna, finanse lato i finanse jesień. Jedna mi tu już skacze jak rybka z sieci wypadająca. Dobra, wiosna. Raki wiosna. Okej. Była ta karta wcześniej w, w okolicach, troszkę później, bo w czerwcu, jako energia ogólna czerwca. Więc trochę na potwierdzenie. Wiosna, zaraz powiem. Lato. O matko i córko. I jesień. Dobrze. Wiosna. Zamartwienie się o pieniądze w czwórce monet. Myślenie, że się ma mniej niż się ma. Myślenie, a nigdy nie będę mieć miliona dolarów. Potrzeba jakiegoś przepracowania, tak przełożenia tych pieniędzy, bo każdy jakieś tam pewnie ma, żeby one lepiej pracowały, albo żeby może nie wydawać teraz, tylko za miesiąc. Nie zamartwianie się pieniążkami zalecane. A kto się nie zamartwia, powiecie, no to prawda. Mm, niewiele takich osób znam. Lato i jesień. Pozwólcie, że rozpatrzymy sobie razem lato. Karta śmierci. Coś się de- definitywnie kończy. Coś być może powinno się zakończyć w kwestii finansów. Na przykład jak były złe nawyki w finansach, zamartwiania się o finanse wcześniej, to może trzeba czemuś powiedzieć dość. Coś bardzo mocno powinno zostać zmienione w, w kwestii podejścia Twojego do pieniędzy, być może właśnie latem, bo zawsze jak się coś kończy, to robimy miejsce na nowe, czyli e, zmieniamy jakiś sposób na przykład myślenia o finansach, albo e, zmieniamy sposób, jak gospodarujemy tymi finansami, po to, żeby jesienią w giermku kielichów przyszło, że tak powiem, nowe natchnienie dotyczące pieniędzy. Dla niektórych może to być na przykład jakiś e, e, sposób nowy zarabiania. Mamy tutaj jakąś twórczość, jakieś, nie wiem, tantiemy, jakieś, wiecie, rzeczy, które spływają, się coś stworzy, później na przykład z odtwarzania, tak teraz mi przyszło do głowy, czyli na przykład jak ktoś nagra piosenkę, to potem ma do niej prawa autorskie i później ma jakoś tam płacone, akurat nie wiem, nie siedzę w tym, ale teraz mi to przyszło do głowy, że jak radio puści tą piosenkę, to potem płaci jakieś tam pieniążki temu twórcy, więc to może być tego typu jakiś rozwój w obszarze finansów u raków, gdzie będzie ten tak zwany pasywny dochód uzyskiwany z jakiejś twórczości, z jakiejś działalności kreatywnej lub też zupełnie nowego podejścia do zarządzania finansami. Jeśli nie jesteś żadnym twórcą, kreatorem, nie tworzysz muzyki, nie piszesz książek, nie tworzysz scenariuszy, w ogóle nie wiesz teraz, o czym ja mówię, to po prostu podejdziesz zupełnie inaczej do kwestii pieniędzy. Po tych jakichś cięższych rozkminach w, w, w okolicach lata, to może jesienią przyjść jakieś odświeżenie w tej kwestii. No to kończymy pieniędzmi, w trochę innej kolejności niż poprzednie znaki. Trzymajcie się ciepło. Zapraszam do subskrybowania kanału. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. Można też kanał wesprzeć, rozwój kanału. Bardzo będę wdzięczna za każde wsparcie. I co? I jutro i pojutrze będą czytania na pełnię, więc zachęcam do subskrybowania, żeby być na bieżąco. A potem wracamy znowu do czytań na nowy rok numerologiczny. Trzymajcie się ciepło i pa pa!